Cześć, witajcie w moim pierwszym odcinku mm, Minecraft. Będzie to poradnik dotyczący podwójnych drzwi na płytki naciskowe. To dobra, to najpierw pokażę wam, jak to działa, a potem zabierzemy się do, ro do roboty. Pokażę wam, jak to zrobić. Dobra, najpierw pokażę wam. Wchodzimy. No i z powrotem też tak zrobiłem. Tutaj są też dwie płytki naciskowe. Przepraszam, że tak daleko, ale bliżej nie mogłem, bo się bugowało. No i no to, to jest to samo. No. Może nawet na jedną być, bo jak dostaniesz na jednej, to tak samo jest. Dobra. To dobra, to owca. Dobra, to pokażę wam, jak to zrobić. Dobra, to zabierzmy się do roboty. Musimy wykopać taki dołek mm, na głębokości dwie kratki. I tak o, o jedną kratkę, o dwie kratki dalej niż są drzwi. No, to musiałem. O nie, już dobrze było, dobrze było. Mm, Okej. Tutaj musimy dojść dalej, aż do drzwi. Czyli gdzieś tutaj, o tak. Mm, I z drugiej strony tak samo. Nic nie widzę. Oj, źle. Dobra. I teraz tak. Mm, muszę wyjść na chwilę, żeby dać tutaj dwie płytki. Coś w tym stylu. Dobra, i teraz musimy pokopać kabelki. Okej, coś takiego. Jak widzicie, dalej się to buguje. Więc musimy tutaj dać negację. O. No i teraz będą działać. Okej. Teraz możemy to samo zrobić z drugiej strony. Ja tutaj daję płytki, więc mm, muszę się podkopać.
Okej. Teraz dalej. Tak, gdzieś tu. O, dokopałem się. Oj. Okej. Mm, dobra, zaraz tutaj poprawię. Tylko. Mm, Okej, musimy tutaj dojść. Znowu do drzwi. Okej, doszedłem. Mm. Teraz musimy połączyć te kabelki. Ale teraz wam to pokażę. Mm, gdybyśmy teraz... Mm, nie, tak. Dobra, na razie użyję ziemi. O, coś takiego. I gdybyśmy teraz weszli na płytki, to to by nie działało, bo by się tam coś zbugowało. Więc musimy zrobić coś takiego, czekajcie. Wejść tam. Rozwalić tutaj w roku redstone. Zrobić coś takiego. No, no kurczę, nie mogę dojść tutaj. No. I tutaj musimy dać pochodnię redstone'ową. Okej, muszę jakoś wyjść. I teraz powinno wszystko ładnie działać. Tylko sobie zakryję tutaj. Okej. No i teraz powinno ładnie wszystko działać. A jeszcze tutaj sobie zakryjemy. Tutaj też. Oj. Tutaj się buguje, pali się ten pochodnia, więc muszę tutaj inaczej zrobić. Tutaj sobie tak. O. Okej. Wszystko ładnie działa. No to dzięki za oglądanie. Ym, polecajcie mój kanał. W następnym odcinku postaram się coś fajnego zbudować, czy tam pokazać, zaprojektować. No. No to więc dzięki za, za oglądnięcie. No i cześć.